Teraz to będzie szkoda, bo...
Stawianie choinki. Niestety coś nam krzywo to zeszło.
Jest prosto?
No teraz jakbyś tak trzymał, to jest prosto.
To się okaże.
Ale...
Ale bym musiał trzymać.
Byś musiał trzymać, tak siedzieć najwyżej przez całą tą zimę i tak byś musiał trzymać tą choineczkę.
Przez cały rok mogę tu siedzieć.
Nie wiem, gdzie będziesz ubierać choinkę jutro? Kochani, a u nas kolejna część remontu. Słuchajcie, zamówiliśmy stolik. W sumie to
Stolik czy stół?
bardziej taki, nie wiem, stół. Mam nadzieję, że to stolik, bo ja się boję, że on będzie za duży.
No, tamte znieśliśmy do piwnicy.
Tamten znieśliśmy, bo był troszeczkę za duży.
Za mały salon, mama za duży stół mieliśmy.
Tak.
Ale będzie fajne, na przykład jak będzie impreza czy coś. O, w sumie nie jest taki mały.
No nie jest mały, ale będzie okej, będzie okej.
No.
Bo naprawdę tutaj mieliśmy bardzo mało miejsca.
I taki styl wprowadzamy trochę, taki tajski.
Tajski.
Będziemy na klęcząco jeść, bo on nie ma nóżek.
Aha, czyli na poduszkach, tak?
Tak, on nie ma nóżek.
Dobra, dobra.
Chyba że z tego styropianu coś ukleimy.
<laughs> Słuchajcie, był na promocji, bo w Ikei, prawda?
Nie, w Jusku.
A, w Jusku.
Jest?
Jest.
No. Ej, 400 zł z 699 albo 799.
I na promocji. No, teraz byliśmy w tym tygodniu, nie, to mówiłeś, że było droższe.
A ostatnio chciałem zamówić już przez internet, to już była normalna cena. A do nas przyszło jeszcze po staremu.
No, także fajnie. Dobrze, zobaczymy jak nam się, jak będzie już wyglądał, wiesz, całość.
Spoko cenka. No się trzeba skręcić teraz.
No. Kochani, stolik już stoi. Także wydaje mi się, że jeszcze pewnie będziemy musieli kiedyś dokupić krzesełeczka. Ale to z czasem. Ale jest naprawdę fajny. I teraz można się napić kawki. No. Chwilka odpoczynku. Kochani, my jesteśmy po zakupach. Oczywiście nasz stół stoi, także jest ok. <laughs> Wszystko jest dobrze skręcone, nic się nie stało.
No, wiadomo kto skręcał.
Słuchajcie, kochani, byliśmy na takich szybkich zakupach, bo byliśmy z Nelcią, więc zakupy były naprawdę szybkie. Ale kupiliśmy parę świątecznych rzeczy, które chcę Wam pokazać. Naprawdę nie za dużą cenę, bo oczywiście byliśmy w kilku sklepach, zobaczyliśmy, które są najkorzystniejsze. Okej, kochani, czyli tak, wiecie, najpierw Wam nakręcę Mikołajka, nie, Nelcia? Co to za Mikołajek?
A to Mikołajek z Dino, nie ma marmolady.
Tak, za 3 złote.
Ona go lubi.
Nelcia, pokaż.
Wszystko, ona mu nawet butelkę dawała, słuchajcie, do picia.
Pokażmy widzom. No pokaż widzom, Nelcia.
No nie, już koniec, dobra, ona ogląda sobie, o, tak wygląda.
Nie. A, no to tak, słuchajcie, zacznę od tego, że Nelci właśnie kupiłam na toaletkę naszą taką, taki wiecie, żeby było dla niej bardziej higieniczne, że to będzie tylko jej. Taką podstawkę, można to tak nazwać.
Tylko zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało.
Chyba? Prawda? <laughs> Nakładka, o, nakładka sedesowa to się tak nazywa.
No. A Nikola się pyta, czy też może korzystać, jakby co?
Zmieści tą swoją grubą
Nie grubą.
4 litery swoje.
No. Co zrobiłaś? O, ja cię, znowu łepek.
O nie.
I ona mi daje, jak zepsuje.
I koniec.
I koniec.
I po Mikołajku.
Zaraz tata naprawi. I co tam masz jeszcze, mama?
Okej, już wam, kochani, wszystko pokazuję. Dobra, zaczynamy, słuchajcie, od naszych dużych bombek, które na pewno już widzicie. Tutaj mamy 20 sztuk.
Trafiliśmy, słuchajcie, objechaliśmy w Carrefour, w Leroy byliśmy w galerii, a pojechaliśmy do Castoramy i opłacało, znaczy dużo, trochę kosztowało, bo 81 zł takie bombki, ale 20 dużych sztuk.
Dokładnie.
A przykładowo byliśmy w Carrefourze, co jest niby taki tanie, bo market, to 4 sztuki, wyobraźcie sobie, kosztowały 24 i 29 zł, nie? 4 sztuki tylko.
Dokładnie, dokładnie.
Także i tak się opłacało w tubie.
Więc wydaje mi się, ale wiecie co zauważyłam teraz, że nie ma tych końcówek, sznureczek.
Są, na pewno luzem będzie trzeba, będą gdzieś na pewno.
Ale? No zawsze dają.
Zawsze dawają gdzieś.
A są, rzeczywiście, zobaczcie.
No.
Są. Co tam się włączyło, Nelcia?
Tutaj są. Dobra, mamy i co jeszcze mama tu masz?
Są. Dobrze, następne, słuchajcie, mamy gwiazdki, też w kolorku srebrnym. Będzie pasowało. Musi pasować, nie może być inaczej.
Okaże się.
Do tego mamy takie białe płatki śniegu.
Tam jest miejsce na choinkę w ogóle.
Też będzie, myślę, że będzie fajnie wyglądać.
To jest z brokacikiem takim.
A tutaj, słuchajcie, na choinkę mamy, będziemy
Pierwszy raz w tym roku, bo zawsze używaliśmy tych łańcuchów, a w tym roku się zdecydowaliśmy na tą wstążkę.
łańcuchów. A w tym roku, słuchajcie, mamy taką wstążkę i ona będzie tak przechodzić przez całą choinkę, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No właśnie.
Mamy, kochani, jeszcze do tego takie złote kokardki i 6.
Złote kokardki. Tu mamy jeszcze, ile? 6 mamy razem, nie? Tych kokardek, tak.
I jeszcze białe.
Te białe trafiliśmy w Biedronce, nie teraz?
Tak.
Bardzo ładne też. A i lampeczki trafiliśmy w Biedronce.
Pięknie.
Też spoko, 400 sztuk i na pilota, słuchajcie, nie będziemy musieli się do gniazdka gdzieś tam za choinką ten. Ta się rozłożyła. Na pilota?
No na pilota.
Fajne, bo zawsze ciężko trzeba było za choinką się człowiek pokój, żeby ten, nie?
<laughs> Zobaczymy.
Światełka odłączyć.
No. A Nelcia, słuchajcie, z telefonem wróciła z zakupów, bo już jej się nudziło oczywiście w pić.
Tak.
Będziesz się robiła.
A to Mikołaja pokazać?
Właśnie, słuchajcie.
Pokazać. I gwiazdkę, o oddzielnie jeszcze kupiliśmy do gwiazdki doniczkę złotą.
Doniczkę. I słuchajcie, nawet możemy ją już, kochanie, otworzyć.
Otworzyć już.
Zobaczymy, jak ona będzie wyglądała, jak się rozłoży.
Piękna będzie.
O,
Ona musi trochę sobie, o.
ale będzie ładnie. Wyciągniemy ją. Zobaczymy, czy jest dosyć wilgotnie u niej. Jest okej.
Jest okej.
Trzeba podlewać.
Się ledwo co trzyma w tej doniczce.
O, superowo.
Jest okej, ładnie wygląda.
Świetnie. Dobrze, czyli mamy już dekorację.
Już czuć święta, słuchajcie.
I słuchajcie, jeszcze oprócz tego, słuchajcie, kupiłam na stolik. Proszę, weź sobie, co byś chciała. Będziemy ubierać choinkę, Nelcia. Tak.
Zaraz tata pójdzie po choinkę, bo już mamy w ogóle choinkę, nie wiem czy wiecie.
Tak, jest choinka.
Mamy, kupiliśmy też w Castoramie trafiliśmy.
I słuchajcie, takie do herbatki pod szklaneczkę, czy tam do kawki. Proszę, takie fajne.
Podstawki.
Mhm.
O.
Już tam szefowa się... Nie, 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 nie!
O.
To szklane jest czy nie w końcu?
Nie, no nie może być szklane.
No nie wiem. Tu położymy, o!
Proszę, to dla ciebie. Tak.
Proszę bardzo. I tu masz światełka jeszcze.
I światełka. I takie kokardki ładne.
Już jej nie pasuje. No, to tyle na razie.
Dobrze, kochani. Ja się z wami żegnam. My idziemy z Nelcią robić kolacyjkę.
A ja idę naprawić kapucynka, bo tu było takie.
I naprawiamy kapucynka. To papa.
Pa!
Buziaczki, miłego dnia wam życzę, a ja idę robić kolację.
My już wieczorem. Tatuś gwizdnął sobie? Panienko! Więc dobra, słuchajcie, my się bierzemy za ubieranie choinki wstępnie. Gdzie jest mama?
Hejo!
No, zaczynamy oczywiście od światełek, które wczoraj kupiliśmy, widzieliście chyba, nie?
Tak. Już.
Muszę tam się wspinać na sam szczyt i na sam dół puścić.
Niestety. Już wszystko mamy gotowe.
Ale w tym roku fajnie, bo mamy chociaż jedne światełka, które powinny wystarczyć 400 sztuk.
Gdzie to jest? Tutaj?
400 sztuk.
A, nie widzę.
Dobra, słuchajcie. Coś tam gwizdnął światełka.
Gdzieś były. Tam są chyba. Tam są.
Jest, dobra, tutaj mamy.
Okej. Słuchajcie, jeszcze porządek nie jest do końca zrobiony, ale choinkę już będziemy mieć z głowy. Będzie już ubrana. To jest najważniejszy etap, ale ja to się boję.
No. Fajnie. Ej, a gdzie mamy pilocik od tego? Na razie wczoraj chodziła z tym pilocikiem.
Daj, Bozia, zdróweczko, na zdrówko.
No i słuchajcie, mieliśmy długo pilocik.
O!
No, a mówimy, ale wygoda, będziemy sobie włączać i wyłączać.
Nelcia, gdzie jest twój pilot? A tu ona sobie włożyła do siebie, tata. Halo, bo wczoraj tak dzwoniła. Halo?
Aha, no dobra.
Proszę bardzo.
To słuchajcie, ja się biorę za światełka. Się śmiałem, słuchajcie, że weźmiemy tą choinkę, zakopiemy w ogródku. Będziemy mieli ładną, nie? Choinkę byśmy mieli, Nikola, przed domkiem.
No. Piękna.
A Nikola, słuchajcie, pomaga mamie, co?
Naprawdę.
Zawijać w te sreberka. Mama prawa autorskie nam zaraz zablokuje.
Wiem, już ściszam. Już ściszam.
No, piękna, pięknie położył mąż tą tapetę, pięknie.
Właśnie chciałam włączyć kolendę, bo zawsze przy ubieraniu.
Zaraz włączymy sobie komendy. Komendy. <laughs> Kolendy.
Okej, okej.
Kolendy. Ej. 0-0 na karcie.
Także
W tym roku mamy tak na pół choinkę, że światełka są w jednym kolorze i w drugim, a w tym roku mamy w jednym. Bardzo ładnie to się prezentuje.
Chyba lepiej, jak są właśnie jedne. A zostało nam trochę lampeczek, zobaczymy.
Właśnie teraz
Może Nikola na parapety sobie wykorzysta, bo ty lubisz parapety sobie oświetlać. Mama takie gwiazdeczki znalazła, dałaś jej?
tak, dałam Nikoli
Widziałaś
No też.
właśnie.
te gwiazdeczki niebieskie?
Widziałam się, że są, zaraz zrobimy.
No.
I tak, właśnie Nikola.
Teraz przeplatamy te bombki, żeby je powiesić.
Poczekajcie, bo... No. Co?
No bach zrobiła chrupka i piszcie w komentarzach, czy jedliście chrupki Reksia. Bardzo dobre.
No. I dzisiaj...
A kto się nie chce znowu uczesać? Nelcia. No, Nelcia się nie chce uczesać.
Dasz Nikoli coś powiedzieć?
Mój kanał, naprawdę.
Ona się rozgadała.
Nelka, czy chcesz założyć sobie kanał na YouTubie?
Dasz coś powiedzieć Nikoli? Nela, ty chcesz kanał na YouTubie? Kto to będzie robił?
Tata.
Tak. No, okej.